PEGI 16 Jaką rolę odegrałeś w polowaniu na Alba Shira? To ma być lekcja historii? Nie, Nie wiem, co nas interesuje. Mila, wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie. Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy. Dla swoich dzieci będziesz bohaterem. Może to dla ciebie jakieś pocieszenie? Jesteście bardziej popierdoleni, niż myślałem. Próbuję... Nie dopuścisz, żeby to samo stało się w Nowym Jorku! zapominaj, kurwa, Knoju, gdzie jesteś. To nie jest proces, jesteś winny. A my wiemy, jak kończy się Twoja bez historia! Nieodalnego traktowania zostaw. No, powierzonki chłopiec. Dzisiaj zapomnę. O, zawraca! Mamy przejebane! życie. się! Zawraca, Dom Kruz melduje się do służby. No ale to buty 90, a Nie stąd! Dzień, stąd, stąd! Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym tkwisz po same uszy.